Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Tak wczoraj troszkę niedysponowanym był i tak sobie myślałem i myślałem, no bo przecież pan Donald Trump został prezydentem Stanów Zjednoczonych. I tak sobie myślałem, myślałem, kogo on mi przypomina, co on mi przypomina. I tak cholera, no i stąd wyszło to, co Państwo za chwilę usłyszą. No, mogą być konsekwencje. Już właściwie. Patrzę sobie ja na Trumpa. Mam świadomość, że przegina. Zaświeciła mi się lampa. Kogo gość mi przypomina? I nie myślę tutaj raczej o urodzie, bo i po co? Czyny nabierają znaczeń, myśli we łbie mi łomocą. Emigranci, deportacja. Tacja, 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 tacja. LGBT, kto to niby? Niby, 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 niby. Głównym celem dominacja. Nacja, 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 nacja. Coś mi świta, ani chybi. Facet ma pod górkę z prawem, ale gwiżdże sobie na to. Z czym kojarzy to ciekawe mi się pan Trump, imperator? Może większy biznes za nim, może więcej ciut rozmachu. Lecz przyrównam go, kochani, do znanego nam obciachu. Zaświeciły mi się gały, bo eureka tam do kata. Donald Trump z szacunkiem całym to największy pisior świata. Co ci przypomina, co ci przypomina widok znajomy ten. Proszę Państwa, 23 stycznia dzisiaj jest i czwartek. I imieniny obchodzą Ildefons, Rajmund i Rajmunda. Ale także Agatangel, Akwila, Anicet, Aniceta, Bartłomiej, Bernard, Daniel, Emerencja, Filip, Henryk, Jan Klemens Konstanty, Łukasz, Maksym, Maria, Michał, Onufry, Sewerian, Uniemir, Wincenty i Wrocława. Wszystkiego dobrego. Kochanym Państwu, nietypowe święta, dzień bez opakowań foliowych. Dzień najbardziej kochanych. To Państwo.
I Dzień Pisma Ręcznego. Dobry dzień, bo już sztuka epistolografii powoli popada w zapomnienie. Przysłowie na dziś: w styczniu lów łatwy na kuropatwy. O, to ładne. Cytat dnia. Maria Dąbrowska. Inteligencja jest przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda. Dzisiaj <laughs> będziemy mieli cuda w Bąciku Kasi. Pani Beata Engler. No i ja w ogóle przepraszam, bo wczoraj wkradła się drobna nieprawidłowość w grze półsłówek, ale to tylko po prostu pomroczność jasna redaktora. Dzisiaj mamy męt z procą. Panowie, do dzieła. Kłaniam się, do zobaczenia, do jutra.